Ekspansja to space opera oryginalnie serializowana przez kanał Sci-Fi, który po jakimś czasie stwierdził, że
Nie, nie chce mi się więcej.
i wtedy na scenę wkroczył Amazon, a konkretnie pan Bezos, który jako fan serii postanowił wykupić prawa i ją dalej ekranizować. Co z tego wyszło, pozostawiam Wam. My będziemy odnosić się do materiału źródłowego, czyli książek.
Niniejszym Ekspansja, tom pierwszy.
Zanim jednak szerzej o książce, słówko wyjaśnienia. Hollywood od dłuższego czasu choruje na chorobę adaptacyjną. Oznacza to, że nie tworzą seriali, filmów, e, które adaptują to, co znajduje się w książkach, a tworzą seriale, filmy na podstawie. Jaka jest różnica? No, różnica jest bardzo duża, bo adaptacja polega na tym, że bierzemy materiał źródłowy, patrzymy na niego i stwierdzamy, ok, tego nie możemy pokazać ze względu na budżet, ok, tego nie możemy pokazać ze względu na możliwości techniczne, ok, to przerasta nas w określonym stopniu. Więc wybieramy z tego materiału źródłowego to, co można zrobić, tak by zachować sens i jakość materiału źródłowego. Tworzenie serialu, filmu na podstawie powieści polega na tym, że z grubsza robimy z nim co chcemy. Wycinamy postaci, zmieniamy je, dodajemy nowe, e, zmieniamy treść, zmieniamy zakończenie i tak dalej, i tak dalej. Więc sam serial nie jest adaptacją, nad czym ubolewam, a jest czymś na podstawie, nazwijmy to, powieści. Różnica jest kolosalna, bo zmieniają się nie tylko postaci, ale również historia do pewnego stopnia. O historii będziemy mówili przez kolejne tomiszcza ekspansji, bo tych jest trochę, dostępnych jest już siedem, a ósma jest w drodze. Ma wyjść jakoś pod koniec lutego. Skupimy się na kolejnych w ramach kolejnych recenzji, a dzisiaj mamy na rożnie tom pierwszy. Zaczynamy!
W odróżnieniu od serialu, w tomie pierwszym e, mamy wyraźny podział na dwie osoby, dwa wątki, motywy przewodnie, to znaczy Millera i Holdena, a także załogę Rocinanta, ale ja jestem przyzwyczajony do angielskiej wymowy, więc będę posługiwał się Rocinante.
You bastard!
Zaryzykuję stwierdzenie po przeczytaniu jeszcze nie całej sagi, że Miller będzie moją najlepszą, najbardziej ulubioną postacią z całej serii. Jest żywcem wyrwany z konwencji noir i wrzucony w konwencję sci-fi. Tak złożonej postaci, która jednocześnie jest złamana, tak archetypicznej pod względem noirowym i wrzuconym w kanwę sci-fi, ja sobie nie przypominam. Tak skonfliktowanego wewnętrznie, tak do pewnego stopnia złamanego, a jednocześnie potrafiącego kochać ideę, którą kieruje się aż do samego końca. Jest to postać, która na łamach książki cierpi. Jest to postać, która bez przerwy jest niezrozumiana. Jest to postać, e, która przez koleje swojego życia staje się na pewien sposób e, bezkompromisowa, bez względu na konsekwencje. Kieruje się wewnętrznym kompasem moralnym, który jest oparty na jego własnym doświadczeniu i który pozostaje niezaburzony przez nic. Jest to człowiek złamany, który pomimo tego złamania dostostrzega wartość pewnego rodzaju czystości charakterologicznej. Szanuje siłę charakteru, szanuje postawienie wszystkiego na jedną kartę i szanuje nieugiętość, która przejawia się nie tylko w jego zachowaniu, ale także postrzeganiu zachowań innych. Jest to postać, która ze wszech miar może wydawać się alkoholikiem, wspomnianym już złamanym człowiekiem, kimś, kto jest momentami zimny niczym lód i jest no, egzekutorem, nazwijmy to po imieniu. A jednak pomimo tego wypływa z niego człowieczeństwo na, w najmniej oczekiwanych momentach. Jest to postać, która a, bardzo przypadła mi do gustu. Jest to postać niezwykle człowiecza i jest to postać, którą stać na wyżyny emocjonalne, a także poświęcenie się, które mogłyby zostać przeoczone na pierwszy rzut oka. W skrócie, ten wątek książki, ta część książki, która poświęcona jest Millerowi, jest zwyczajnie fantastyczna.
Yippee, motherfucker.
Niewiele ustępuje mu również wątek Rocinante, czyli e, całej załogi, gdzie mamy Amosa, Holdena, uroczą Naomi, a także Alexa. E, cała ta menażeria charakterologiczna z czasem dociera się jako jedna załoga, a w związku z tym widzimy jej perypetie na przestrzeni statku, a także wydarzeń, które stają się ich udziałem. To, co zasługuje na szczególne uznanie, to o wiele lepsze zarysowanie postaci względem serialu, między innymi Holdena. To już nie jest typowy poster boy, który kieruje się dobrem i jest generalnie nieskazitelny pomimo niedogodności losu, a jest to człowiek, który stara się być dobry, ale to prowadzi do poważnych konsekwencji, a czasem nawet skrajnej głupoty, która jest napiętnowywana w mniejszym lub większym stopniu. Jest to o wiele e, bardziej mięsista postać, dzięki temu staje się ona o wiele bardziej człowiecza i mniej hollywoodzka i archetypiczna. E, dzięki temu to już nie jest na zasadzie serialowej, że kapitan Holden jest tym, który ściska wszystko i bez niego wszystko by się rozpadło. Nie. Rocinante jest zespołem, który potrzebuje każdego z członków załogi, bo daje ten członek załogi coś innego, coś, co spaja, coś, co jest wartością dodatnią. Postaci są wyrazistsze, lepiej zarysowane, prawdziwsze. A dzięki temu całość czyta się znacznie lepiej i o wiele łatwiej zrozumieć nam niektóre wątki fabularne, a także decyzje poszczególnych członków załogi w odniesieniu do serialu, gdzie pewne rzeczy są spłaszczone i mniej wiarygodne. Materiał źródłowy, czyli tom pierwszy, pod tym względem jest lepszy. Czasem bardziej, czasem mniej, jednak słowem wspólnym jest lepszy. Dzięki temu książkę czyta się bardzo szybko, bardzo silnie i zachłannie pochłania się kolejne stronice i pierwszy tom jest naprawdę świetnym kawałem literatury, który być może nie może konkurować na przykład z Lemem, ale no nie czarujmy się, nie taki jest cel tej powieści. To jest space opera i to, co robi, robi zwyczajnie dobrze na bardzo dobrze.
Podoba mi się to.
Ciekawą tendencją samego serialu jest ciągota do miszmaszu. Już w pierwszym sezonie poznajemy postaci i wątki z drugiego tomu, a tak by zrobić nie mam zielonego pojęcia co.
Cała pierwsza książka podzielona jest na wątek Millera i na wątek Rocinante, bez e, intrygi politycznej, która dzieje się gdzieś tam z tyłu, bez O N Z u, bez Marsa, e, bez eksperymentów na protomolekule, które dzieją się właśnie w ramach drugiej książki. E, to wszystko zamknięte jest dalej. Książka, pierwszy tom, a oryginalnie z serialu kończy się pi razy drzwi e, przez pierwsze półtora sezonu. Tutaj zamyka się w pierwszym tomie i uważam, że jest to zdecydowanie lepsza decyzja, bo dzięki temu nasza historia jest bardziej koherentna, mniej wielowątkowa, co powoduje, że cała historia nie jest tak e, rozmemłana jak e, w pierwszym sezonie, półtora sezonu oryginalnego serialu. E, w związku z tym tylko chwalić. E, ja bawiłem się przy książce bardzo dobrze i jest to, myślę, pozycja obowiązkowa dla każdego, kto lubi e, stacje kosmiczne, tematykę kosmosu, e, walki kosmiczne, ciężkie krążowniki i tak dalej, i tak dalej. E, jest to książka, która powinna znaleźć się w waszej biblioteczce. No i wspólnie przekonamy się, czy kolejne tomy też zasługują na takie miano. A ja zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś. Widzimy się w następnym odcinku.